W dzisiejszych czasach, w dobie wszechobecnej cyfryzacji, nowe technologie stają się nieodłącznym elementem wielu branż. Branża call center nie jest wyjątkiem, a wręcz przeciwnie. Dynamiczne zmiany technologiczne wpływają na jej funkcjonowanie w sposób zdecydowany. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jak nowe technologie wpływają na rozwój call center, jak przekształcają codzienną pracę konsultantów i jakie nowe możliwości otwierają przed przedsiębiorcami. Zapraszam na film. Jedną z technologii, która obecnie jest na językach za sprawą głośnego rozgłosu chatgpt, jest sztuczna inteligencja. I choć początki jej rozwoju sięgają wielu lat wstecz, to rok 2023 z pewnością przyniesie ogromne zmiany w tej dziedzinie. AI odgrywa coraz większą rolę we współczesnym świecie, wprowadzając innowacje we wszystkich dziedzinach życia. Branża call center również doświadcza znaczących zmian dzięki jej zastosowaniu. Wprowadzenie AI pozwala na automatyzację wielu procesów, takich jak obsługa klienta czy rozwiązywanie problemów technicznych. Chatboty oraz asystenci głosowi oparte na AI są w stanie prowadzić konwersacje z klientami, nie tylko odpowiadając na proste pytania, ale także rozumiejąc kontekst i adaptując się do potrzeb rozmówcy. Dzięki temu konsultanci mogą skupić się na bardziej skomplikowanych przypadkach, które wymagają indywidualnego podejścia. Jeżeli interesuje Was temat botów, to zapraszam na kolejny odcinek, w którym skupimy się tylko na tym narzędziu. W przyszłą środę o godzinie 17. Kolejną technologią, która ma ogromny wpływ na funkcjonowanie call center, są systemy analityczne. Dają one możliwość przetwarzania ogromnych ilości danych w czasie rzeczywistym. Pozwala to na monitorowanie i analizowanie zachowań klientów i ich potrzeb. Dzięki temu firmy call center mogą lepiej zrozumieć swoich klientów, dostosować odpowiednie usługi oraz poprawić jakość. Automatyczne przetwarzanie danych pozwala również na optymalizację pracy konsultantów, monitorowanie ich wydajności i identyfikowanie obszarów dalszego rozwoju. Ten trend pomoże w podejmowaniu bardziej świadomych decyzji dotyczących customer experience i jakości usług. Omnichannel. Pomimo że pojęcie znane jest od dawna, to obecnie jest jednym z najbardziej modnych słów. Ta wielokanałowość oznacza obecność we wszystkich kanałach istotnych z punktu widzenia klienta. Oczywiście przy założeniu, że te kanały będą ze sobą zsynchronizowane. W ostatnim czasie nastąpił gwałtowny rozwój dostępnych kanałów kontaktu, a firmy dążą do tego, by interakcja między klientem a sprzedającym była możliwie najbardziej efektywna. Klient, próbując załatwić jakąś sprawę, załóżmy, że chce dokonać reklamacji lub zakupu, powinien móc swobodnie przeskakiwać z kanału, na przykład mailowego, na infolinię, nie tracąc po drodze informacji i zachowując jakość obsługi.
Dzisiejszy klient nie jest jednowymiarowy, więc lepsza integracja i powiązanie kanałów kontaktu da mu lepsze doświadczenia i zwiększy zadowolenie z zakupowanych produktów i usług. Wiadomości tekstowe stały się w ostatnich latach coraz powszechniejszym sposobem kontaktowania się klientów z firmami. Czy to za pośrednictwem mediów społecznościowych, czata czy maila, klienci potrzebują możliwości pisemnej komunikacji z firmą. W 2023 roku królować będzie tekst. Trend ten pomoże wydobyć z niego maksymalną wartość. Analityka tekstowa umożliwia ocenę i monitorowanie całej komunikacji tekstowej, niezależnie skąd ona pochodzi. Korzystając z analizy tekstu, można analizować każdą interakcję w czasie rzeczywistym, aby identyfikować problemy, rozpoznawać wzorce i dostarczać rekomendacje. Mapowanie podróży klienta w czasie rzeczywistym umożliwia konsultantom śledzenie trasy klienta na stronie internetowej podczas rozmowy telefonicznej. Analizując strony internetowe przeglądane przez klienta, a także dane sesji, takie jak czas spędzony na stronie czy kliknięcia w poszczególne zakładki, konsultant może lepiej zrozumieć cel i zapytanie klienta, co skutkuje szybszym rozwiązaniem problemu. A jeśli klient jest zalogowany na swoje konto, to takie podejście jest jeszcze bardziej korzystne. Narzędzie mapowania, które niegdyś było dostępne tylko dla marketerów, będzie teraz odgrywać coraz ważniejszą rolę w contact center, stając się jednym z kluczowych trendów. Inwestycja w nowe technologie to konieczność. I to nie tylko w branży call center. W końcu kto stoi w miejscu, ten praktycznie się cofa. Wprowadzenie nowej technologii, jak każda inwestycja, jest obarczona ryzykiem. Warto więc poprzedzić ją dokładną analizą, aby nie być zdziwionym na etapie jej wdrażania. W kolejnym odcinku opowiem Wam, jak zastosować nowe technologie w praktyce na przykładzie VoiceBota. Do zobaczenia w środę o godzinie 17 na kanale Biznes na słuchawkach. Dziękujemy, że oglądasz nasze filmy. Biznes na słuchawkach to kanał tworzony przez ekipę Media System, firmę, która na co dzień zajmuje się outsourcingiem usług call center. Jeśli potrzebujesz pomocy w prowadzeniu obsługi klienta, zajrzyj na stronę www.mediasystem.pl i skontaktuj się z nami.